Powitaj Państwa.
Dobra, witamy Was kochani, a w dzisiejszym odcinku razem z moją piękną dziewczyną będziemy robili porządki na działce.
Będziemy sprzątali, żeby potem mieć czym palić.
Będziemy sprzątali, bo niedawno wycięliśmy dwa drzewka, które zagrażały budynkowi i musimy po prostu sprzątnąć to drewno. Część drewna pojedzie do tartaku na deski, a część zostawimy w domku na opał do kominka.
Także będzie extreme ogród makeover z gałęzi.
Cokolwiek to znaczy, bo jestem słaby z angielskiego.
Anyways.
O ty, taka jesteś? <laughs> Więcej ciężkich słówek, ale to rozumiem. Wymyśl coś cięższego.
Mm. Więc tak, tak, proszę Państwa.
Przejdźmy do demonstracji, jak to teraz wygląda, a później po prostu będziecie z nami na bieżąco sprzątali, nie? Żeby nie było, że wy nic nie robicie, tylko oglądacie.
Właśnie, także proszę zakładać rękawiczki, żeby drzazgi nie powchodziły.
I założyć słuchawki na uszy, jak już yy, macie dość tego, co mówię.
Będziesz mógł pokazywać e, jakiś pierdolnik i potem go nie ma.
Tak, chcemy zauważyć, że tak naprawdę to drewno to już jest część naszej pracy zrobiona.
Kto tak potrafi pięknie ułożyć drewno jak Mateusz?
Dokładnie.
Nie znam takich ludzi praktycznie. Nawet w tartaku tak pewnie nie układają. Uwaga na Nesquiki.
Sarny tu były.
Wyraźny, wyraźny podpis.
Uwaga. Jeszcze ciepłe.
Także tego.
Także jak tego, teraz to tak wygląda, zobaczcie, wszystko jest zawalone.
Tutaj nasz kącik relaksująco odpoczywawczy. Tu deska do krojenia była.
Tu Monia robiła dzisiaj pyszne śniadanko.
Tak, i była szansa na super zdjęcie. Oczywiście wtedy na to wpadłam, kiedy już nic tu nie było. Oprócz talerza po pomidorze.
Zobaczcie, dzisiaj będziemy chcieli to wszystko posprzątać. Tego jeszcze trzeba się pozbyć. Tam to drzewko pojedzie do tartaku. Tego będą deski na dach. Dobra, to co, sprzątamy. Koniec pokazywania, bierzemy się za robotę. Proszę bardzo, jak moja piękna kobieta układa drewno, wspaniale. Idealnie słońce wyszło.
No wyszłam, wyszłam.
Słucham?
No wyszłam.
No wyszło akurat.
Tak się złożyło, że wyszłam.
Tak się złożyło, że wyszła. Dobra, trzeba lecieć po kolei, kawałek za kawałkiem. O!
No wow.
To waży jakieś trzydzieści kilo. Nie no, mogłem przesadzić, ale ciężkie dosyć jest.
Chyba się odsunę.
A może, że póki ja będę kroił drewno, przeszkadzam ci.
No właśnie, przeszkadzasz mi. No bo ja tu nie mogę być. To jest risky bardzo dość.
No trochę ryski jest. To może stamtąd drewno można przynosić. Takie, które się nadaje do pocięcia, bo czasem są, kochanie, takie kawałki, gdzie one są powiedzmy takie.
Ale ja i tak nie będę mogła tędy przechodzić swobodnie. Po prostu idę, poszukam jakiegoś miejsca na... i będę tam znosić gałązki i tyle, wiesz?
No.
Bo tutaj przeszkadzasz mi. Nie dość, że ja tu byłam pierwsza i się tryniłeś,
Słyszycie ją? No, co jeszcze?
to jeszcze wysyłasz mnie, żebym poszła coś nosić i znowu tam musiała iść.
No kochanie, ja nie muszę teraz tego dziabać, jak nie chcesz. Mogę z tobą układać gałązki, żeby szybciej było pusto, żebyśmy sobie nie przeszkadzali.
Też nie głupie, powiem ci, kochanie.
Co tak się dymi?
Śmierdzi, nie?
To od nas z chałupy?
Myślisz? Tamto to od nich.
Kurwysyństwo.
Ale jaka ładna siekierka.
No ale z tym już widzę, że będzie problem. A ja...
Ale chyba nie dla ciebie.
Ale <laughs> nie dla mnie. Koniec.
Ale masz super klatę.
O, ty też. Ale będzie, kochanie, drewna na sauny i do naszej bali z gorącą wodą.
No. Fajnie.
Będziemy siedzieli w takiej gorącej wodzie.
Nie jest ci gorąco, kotek?
Jeszcze nie, ale już czuję, że za chwilę zdejmę wierzchnie okrycie.
Odzież. To jest nasza, kochanie, misja. Opróżnić po butelce.
Hmm?
Po butelce dzisiaj opróżnić musimy.
Mhm.
Przywiozę jeszcze jedną taczkę.
Powiem tak, chłop się nie rwie do roboty. Wyzwania, telefony wykonuje ważne. Ciekawa jest. Ja tu zapierdalam przy drewnie,
Co?
a ten dzwoni po kolegach, po usługodawcach.
Co ty tam mówisz? Co ona w ogóle tam gada?
Słuchajcie, to naprawdę nie jest łatwa relacja.
Coś gada. Ale ma tyłeczek. Mhm, mhm, mhm. No ładnie, pręży się do kamery.
On coś mówi, ja nie wiem co.
<laughs> I myśli, że nie wiem, co ona robi. Ona mnie prowokuje.
Powiem szczerze wam, on przestanie gadać.
Robotę trzeba najpierw zrobić na działce. No później tą inną robotę. No prowokuje mnie jak nic. Muszę tam wjechać. Jadę. <laughs> Wie, wjeżdżam, kochanie.
Jak ja już słyszę, że on się śmieje, to już ja się śmieję, jeszcze nie wiem z czego. Już, już moje ciało pierwsze czuje, że coś jest śmie- śmieszne. Zanim jeszcze rozum to pojmie.
Co? Nie wiem, o co ci chodzi, kochanie.
Nic.
Co ty mówisz o tych internautów?
<laughs> Internaut.
Nie wiem, co ona wam mówi, internauci, ale...
<laughs>
<laughs>
Super zabawa z tym ziomeczkiem.
Tak. Zajebista zabawa. Przyjeżdżajcie, pobawcie się z nami.
<laughs> Nie mogę.
<laughs> Zapraszam.
Boże. To takie Lego dla, dla dorosłych.
Najlepsze, żeby się możecie tutaj pobawić za darmo. My od was pieniędzy nie weźmiemy. Słowo honoru.
<laughs> Przynajmniej przez pierwsze dwa tygodnie, więc zgłaszajcie się szybciutko, bo to jest oferta ograniczona czasowo.
Tak. W linku niżej znajdziecie informację o formularzu do castingu. Musicie tam zamieścić swoje dane, jakieś podstawowe, numer konta, te sprawy. Jakiś podesłać nam film, jak układacie drewno.
Zdjęcie od pasa w górę.
Zdjęcie od pasa w dół. Dlaczego od pasa w górę?
Bo nie chcę wykluczać niepełnosprawnych na wózkach. Każdy może chcieć pracować przy drewnie.
Dokładnie tak. Jak widzicie, nawet ja daję radę.
Ostro dojechany jesteś, widzę, <laughs> kochanie.
Ja stwierdziłem po chwili pracy, że praca fizyczna to nie jest moje hobby. Ale ostatnio, oglądając pewien serial, znalazłem, znalazłem rozwiązanie.
Powiedz nam wszystkim.
Mam powiedzieć plan dotyczący naszej Adamczychy? Co robisz?
O, jak fajnie było się wysikać. Nie masz pojęcia, kochanie.
Ręce umyj. <laughs>
No idę właśnie. Tu gdzieś była butelka.
To pewnie wyniesiona.
A ty umyłeś ręce po sikaniu?
A jak?
I gdzie?
A gdzie, kiedy ja sikałem, kochanie?
Kiedy, kiedy umyłeś ręce po sikaniu? No wiadomo.
A kiedy ja sikałem?
Wiedziałam, że nie umyłeś rąk. Taki jesteś. Widziałam, kiedy sikałeś, widziałam, że nie umyjesz rąk. Zębów też jeszcze dzisiaj nie myłeś.
Jak nie myłem?
Nie.
Myłem? Nie myłem?
Nie, nie, nie myłeś.
O, ładnie. Zobacz, jak mnie kontroluje.
<laughs> Nie będzie mi kitu wciskał. Gość.
Ostatnie pieńki dzisiaj.
O, ładnie.
No ładnie.
Jakby tak poleciało w moją dziewczynę.
Chcesz, chcesz mnie uszkodzić.
Drewniany kołku. <laughs> Co, kochanie, jakieś sentencje jakieś dzisiaj? Po...
Nie sikaj pod wiatr. Szczególnie gdy sikasz z widokiem na zachodzące słońce na wzgórzu.
Ale fajny widok, co?
Super. I ciepło, wiesz, było mi w narządy.
No.
Fajnie było, naprawdę jestem zadowolona z naszego ustępu.
Jeszcze dzisiaj tylko musimy pomierzyć. Ja muszę sobie poobliczać, ile potrzeba krokiew, murłat.
Kro... Krokew.
Czymkolwiek to jest. Nie no, wiem, co to są murłaty.
Wszystko wiesz.
I poczytam sobie jeszcze później o tym trochę. Znaczy na takiej budowie można się nauczyć.
Czego?
No, <laughs> takiej jakiejś wiedzy budowlanej.
Mm, ma sens.
Tu jest sęk, <laughs> dlatego tak idzie. Jutro będzie też dzień.
Też dzień.
<laughs> Jutro będzie dziabanie drewna, part dwa. Trzeba wiedzieć, kiedy skończyć. Nie ma co być...
Kiedy ze sceny zejść?
Tak, trzeba wiedzieć, kiedy zostanę zajść niepokonanym. Nie ma co być zachłannym, jeśli chodzi o pracę zwłaszcza. Jutro też jest dzień. Nara.
No i poszedł. Patrzcie go. Się narobił. <laughs> Nie mogę.
Co mówisz?
Że cię kocham.
Miałem powiedzieć, żebyś nakarmiła konia.
Już nakarmiłam.
Tak? <laughs>
Tak, na początku związku to mył zęby, a teraz?
Na początku związku to się jeszcze myłem cały.
Właśnie. A teraz? No daj spokój, myłem się dwa dni temu. Przecież się nie spociłem.
Z gównem się nie biłem. Ty też na początku związku byłaś inna niż teraz.
Tak?
Tak.
No powiedz mi o tym.
Na przykład na początku związku to jeszcze nie marudziłaś na nic.
No.
Na początku związku ci nie przeszkadzało. Na początku związku to było, jak odłożyłem coś w domu. Jak zostawiłem szklankę, to było jeszcze okej. Jak zostawiłem szklankę na stole, czy cokolwiek. A później? Nie daj Boże, odwieźć łyżkę nie w tym miejscu na półce, co trzeba. Na początku związku, kochanie, to mówiłaś, że sikanie na stojąco jest niehigieniczne. Że drobinki moczu gdzieś tam wszędzie są w kiblu.
Tak. Tak.
A teraz chcesz, żebym nawet siusiaka wycierał papierem.
Obleśne, co?
Obleśne, żeby wycierać się. A kto wie, gdzie ten papier leżał?
Przecież ktoś ten papier zwijał.
Dokładnie, ktoś, kurwa, ktoś rękoma zwijał ten papier, rozumiesz to? Ja później mam się wycierać nim? Weź. Nie po to chcę pisuar w domu robić, żebyś mi teraz, kochanie, kazała papieru używać, to wycierania.
Pisuar i też nie wyciera się siusiaka wtedy?
No co ty? Pisuar, jak sobie podmywasz tyłek.
Pisuar to jest, chyba mówisz o bidecie.
Kurwa, widzę, no przecież mówię o bidecie, kochanie.
Pisuarem on chce podmywać tyłek.
Widzisz?
No dobrze.
Widzisz? Na początku związku nawet rozumieliśmy się bez słów, a teraz? <laughs> Ciągle ci muszę mówić wprost, bo się nie domyślisz. Oh.
Właśnie. W tej relacji to ja się muszę domyślać, co autor miał na myśli. Rozumiecie to? To jest patologia.
Po prostu ja ci chcę uświadomić, jak się czuję przez cały czas. Jak mi mówisz, to myśl się.
Słuchajcie, on mnie z kimś pomylił. Pytanie z kim? Z kim mnie pomyliłeś, Andrzeju?
Na początku związku to z księżniczką.
Boże, nie wierzę. Nie wierzę, że on to powiedział. Co za typ. Jeszcze się śmieję nadal. Ile to będzie trwało?
I jeszcze mam z czym się śmiać.
Masz czym się śmiać! <laughs> To było dobre! I prawdziwe. Po prostu nie mogę z tym stand-uperem. Weźcie nam, zapłaćcie za wejściówki chociaż.
Tak, bo tak naprawdę to są żarty.
<laughs>
Dobrze, dobrze, widzę, bardzo ładnie układasz gałązki. Patyki też ładnie układasz.
Pytyk.
O czym my to rozmawialiśmy, kochanie? O tym, a tak, że byłem inny, jak mnie poznałaś.
No właśnie, myłeś ręce.
Cały czas, kochanie, myję ręce. Tylko jak nie widzisz. No nie moja wina, że nie patrzysz, jak myję ręce.
Jak nie
Trzeba ci wszystko pokazywać rękoma. Ale się jestem biedny.
<laughs> Tak mi cię szkoda. Słuchaj. Załatwimy jakieś dofinansowanie z P F R O dla niepełnosprawnych. Albo z mopsu.
Ej, no z mopsu w sumie jakieś pieniądze może nam się należą. Są ludzie, którzy żyją z mopsu i to na wysokim standardzie pewnie.
Co ty opowiadasz?
Ja bym ci przyznał na przykład pieniądze teraz, nie?
To co cię powstrzymuje?
No ja nie pracuję w tej instytucji, kochanie.
Jakbyś coś wymyślił, to by się znalazło.
Ja bym ci, kochanie, wiele pieniędzy przyznał do finansowań dla tych, tych, które wymieniłaś wcześniej.
Szczególnie dla opiekunów osób niepełnosprawnych.
<laughs> Taka jesteś.
Co, szachmat?
Szachmat, tak? Ciesz się, że nie wiem, co to, jak, jak, jak działają szachy, nie wiem, co to jest szachmat.
<laughs> Ja też nie wiem.
Nie, tak naprawdę umiem grać w szachy.
Co ty gadasz?
No kurde, a ty nie umiesz grać w szachy?
No nie. Ty umiesz grać w szachy? Nie, nie umiem.
Umiem grać. Miałem drugie miejsce kiedyś w szkole na konkursie w zawodach, czy jak to tam się nazywało. Co prawda brało w niej udział tylko dwie osoby, <laughs> ale, ale miałem drugie miejsce.
No ale jaja.
To podium jest.
No rzeczywiście.
Jak chcesz, to cię mogę nauczyć grać w szachy.
Proszę mnie nauczyć.
Dobrze, będziemy się uczyli.
Dobrze.
O kurde, trochę krzywo.
Właśnie, tak się zastanawiałam, czemu, kochanie, robisz tam taką szparę.
Lubię szpary.
No wiem, wiem.
Wiesz co, przestrzeń, żeby powietrze przelatywało, bo nie chcę, żeby dotykało do siebie to, to wiesz?
Ale to ty tak chyba oddycha. Ty sprawdziłeś to w internecie, że tak trzeba? Czy po prostu tak wpadłeś na pomysł?
No idź, przeczytaj w internecie. Nie, kochanie, między tymi musi być przestrzeń, żeby to przewiew był i w ogóle.
Serio?
Tak.
Ale powiedz mi, naprawdę?
Nie, tak szczerze to tak.
Czy gdzieś to, gdzieś to jest napisane, że tak trzeba?
Nie, pewnie nie jest to napisane, ale ja tak stwierdziłem, że tak by wypadało, kochanie, wiesz? Może nie taka aż duża, nie? Może przesadziłem rzeczywiście, ale...
Bo z tego, co ja wiem, to niekoniecznie.
Z tego, co ty, co? <laughs>
Słuchaj, w moim domu się pali od dwudziestu lat w kominku.
I co?
Nie słyszałam o takich atrakcjach. I tak sobie pomyślałam, masz jakiś swój plan na to?
No.
A to jebnie. Bo jeżeli to jest w kupie, to jest bardziej stabilne.
Tak, kochanie. Widzisz, bo tak to jest jak się...
Też. I pamiętasz, jak ci pokazywałam te, te okrągłe kopce?
No.
One były, ciasne były.
Wiesz, kochanie, że człowiek się uczy na błędach? Daj mi się <laughs> nauczyć.
Ale... Dobrze.
Tak szczerze to myślałem, że, że lepiej, żeby była taka przestrzeń.
Rozumiem.
Możesz mieć rację, że nie potrzeba aż takiej przestrzeni, nie?
Słuchaj, ja tam się nie wtrącam.
Wyobraź sobie, że jeden kawałek drewna taki zaczął do drugiego coś śpiewać. Ja to usłyszałem.
Słuchaj, ja nie mam żadnych wątpliwości.
Myślałem, że zapytasz się, co, co śpiewały.
Co śpiewały, powiedz?
Jeden śpiewał do drugiego. Daj nabrać mi powietrza. Jej.
Daj nabrać mi powietrza, Jej.
Ja to usłyszałem i stwierdziłem, okej, dam im powietrza więcej.
Ma sens.
<laughs> Ma sens.
Ma sens.
Znasz tą piosenkę?
Nie znam, ale już poznałam.
Czyli mówi, że to mniejsza przestrzeń, tak?
Myślę, że co zrobisz, to jest właściwe.
Kurwa, ale co teraz mam zrobić, powiedz mi?
Hej, ułożyłeś jak chciałeś.
Nie, to jest stabilne. Nie, to...
Rzeczywiście dość stabilne.
Nie, to jest stabilne.
Mhm.
Się śmiejesz ze mnie, tak?
<laughs> Pokaż jeszcze raz, jakie to jest stabilne. Proszę cię.
Dobra, uwaga.
Hej.
No, o co ci chodzi?
Jesteś oszust.
<laughs> No co?
Stabilne. Będzie stało. Kolejne pięćdziesiąt lat.
Ale zobacz, kochanie, jak ładnie poukładałaś tutaj drewno i ile już ubyło.
Ty też wykonałeś parę fajnych telefonów.
<laughs> Ja też pracowałem przecież. To, że dostałem telefony, które musiałem odebrać i zakładamy trójkąt. Idziemy spać. No to słuchaj. Kochanie, uważaj, bo ty zaraz znowu siku pójdziesz zrobić.
No. Nie. <laughs>
Ja tak naprawdę, kochanie, odebrałem te telefony tylko dlatego, żeby sprawić, żebyś pod koniec dnia się śmiała, tak?
No tak.
Wiesz, ja uwielbiam sprawiać, że ty się śmiejesz?
Wiem.
Oh.
Jesteś taki wspaniałomyślny.
Tak, tak, tak. Ja to wszystko robię z myślą o tobie, ale cieszę się, że to doceniasz.
Bardzo.
Bo ciężko znaleźć osobę, która to docenia.
No. No oczywiście, że tak.
A ty to doceniasz, więc fajnie.
Takich, takich wspaniałych ludzi jak ja nie jest wiele.
I słuchaj, to sprawia, że cały czas tak będę się zachowywał.
No ładnie.
Sąsiad przyjechał, będzie nam kiedyś robił domki drewniane.
A to ten!
<coughs> Dla gości naszych. Na wzgórzu. Ja muszę z Krzyśkiem tam wpaść, moim kolegą, żeby te małe drzewka, wiesz, wykarczować. Michał lubi też takie rzeczy, żeby to trochę obczyścić, żeby ta działka nie wyglądała jak działka. Dlatego też bardzo bym chciał, żeby to było ogrodzone. Najgorsze, że z tym trzeba czekać, co nie?
Z czym?
Żeby zrobić balię czy sauny. No taka fińska nie byłaby głupim pomysłem tutaj, nie?
No, tylko ty chciałeś dużo, nie? Od razu.
Na sens.
No.
No ale możemy też zrobić małą, kochanie. Mała jest dużo tańsza.
Mhm.
Kosztuje jakieś dziesięć razy mniej.
No to spora różnica.
Nie no, pięć tysięcy i mamy małą saunę.
Tak?
No, że możemy oboje się położyć w niej. No.
A może byśmy zrobili coś takiego właśnie dla par, że jedna para może tu przyjechać.
A czaisz zrobić jeden domek na próbę gdzieś na samej górze, żeby była łazienka i sypialnia z jacuzzi i sauną i dojście tam schodami i tyle?
Jak? Tak? Jak tą wodę dociągnąć i te sprawy?
A po co woda?
No, no tak jakby.
A, do łazienki. No tak. <sighs> Niszczycielu dobrej zabawy. <laughs> Nie no.
Bo trzeba tam jakoś właśnie dociągnąć wodę. Prąd!
Prąd to jeszcze by się jakoś to prowadziło, wiesz? Jak zrobimy tutaj, to się poprowadzi prąd wzdłuż działki.
Tak? Mhm.
Pod górkę pewnie.
No.
Wiesz co, my musimy po prostu rozkminić, jak ludzie na działkach <laughs> jak ludzie na działkach robią yy, wodę.
Wykorzystujesz mój hałas?
<laughs> Nie.
Jak ludzie na działkach robią wodę.
Tak.
Mają przecież wodociąg.
Tak, no to tylko, że mamy studnię.
Też rury.
Trzeba usiąść i poczytać o tym.
No tak.
Ale ładnie poukładałaś, kochanie. Masz talent!
Ech!
Widzę tu wielki potencjał. Dziękuję ci, że mi pomagasz, kochanie. Jesteś super dziewczyna.
W czym ci pomagam, kochanie?
W życiu.
Pakujemy mandżur.
Mhm.
No dobra, idziemy mierzyć dom i ty będziesz mogła sobie projektować już, kochanie, wnętrze.
Zróbmy.
Dobra, to idziemy mierzyć. Tworzymy to miejsce, by pomagać innym. Chcemy zbudować przestrzeń dla ludzi, by mogli się rozwijać, zadbać o swoje relacje i siebie. Jeśli masz ochotę, to ułóż swoją cegiełkę do tego projektu. Link do zrzutki w opisie filmu. Dziękujemy.